Mam cię! No i co? Chodź. Siema. Siemano, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z D B D na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać sobie Weskerem. Eee, mogę wam tylko powiedzieć tyle, że kupiłem go niedawno, jest to pierwsza moja gra. Tą postacią będziemy po prostu nim grać. E, więc to jest dystansem, proszę podejść do mojego gameplayu, bo nie wiem, o co w nim chodzi. E, wiem po prostu, jak działa, bo na niego grałem, e, jak grałem surwem. E, z pięć sześć razy, może więcej. E, znam jego mechanikę, ale po prostu będzie moja pierwsza gra. E, no, a wiem, że też mi e, widz zarzucił ostatnio M dwa na Weskerze, więc zdecydowałem, że najpierw tego przetestuję, jak działa i tak dalej, a później zrobimy M dwa, e, tak samo jak na Bubie i innych pozostałych killerach. No. E, to, taki wstępik, pokażę wam szybko buildzik, który przy-, e, ułożyłem. E, no, proszę bardzo. E, buildzik zrobiłem troszeczkę pod, e, zaraz wam powiem, o co chodzi z tymi perkami dwoma. Na początku przedstawię wam pierwszy perk, wiadomo, Barbecue and Chili. E, gdy pojeżdżę ocalałego na haku, zobaczę aury wszystkich ocalałych pozostałych, znajdujących się w odległości większej niż czterdzieści metrów od haka, będą one widoczne przez cztery sekundy. Potem mamy kpinę, e, która działa tak, że na przykład przeskoczę przez okno, blokuje się na szesnaście sekund i przechodzę przez nie piętnaście procent szybciej niż normalnie. Później mamy te dwa perki połączone fajnie. Niechlujny rzeźnik, czyli sloppy inaczej. E, po prostu jeżeli ktoś moim, e, jakby dostanie jednego strzała, jest po prostu ranny, no to wtedy ma postęp kary leczenia o dwadzieścia pięć procent i to jest krwotok, czyli na przykład jeżeli puszczą leczenie, e, to automatycznie o, e, to leczenie jest od nowa, czyli w pasek się nie zachowuje i jest na czerwono wtedy. E, I połączyłem to z kolorofobią, e, bo działa to tak, że jeżeli jest w moim zasięgu terroru, tutaj to tak działa, no to wtedy otrzymują karę do szybkości postępu leczenia, a testy umiejętności leczenia są pięćdziesiąt procent szybsze. Czyli nie ma szans na wyleczenie się, no chyba że to jest naprawdę niesamowitym osobnikiem grającym w tę grę, ale wątpię, naprawdę te dwa perki oddają. A jeszcze połączyłem to z kpiną, jak mówiłem, bo kpina zablokuje okno, czeka czyli się na szaku, zablokuje okno, będą ranni, no to zobaczcie, wszystko trzy perki wejdą, potem powieszę barbecue, czyli wejdzie. Taki build wymyśliłem, bo zauważyłem dużo osób na Weskerze gra takim buildem, e, szczególnie tymi perkami dwoma. To dodałem sam sobie. E, przedstawiam szybko addony jeszcze moje. Addony jest to medalion z niewiastą. Gdy ocalały stanie się w pełni zarażony, doznaje efektu oślepienia przez sześćdziesiąt sekund. Oślepienie uniemożliwia ocalałym widzenie aur, em, wszystkiego po prostu. E, ja mam jakiegoś perka. E, tak samo aur leżących na ziemi, o ile się nie mylę. Przenośny safe. Ocalali, ranni, zaraźliwą więzią otrzymują efekt krwotoku do chwili pełnego leczenia, czyli będą mieli podwójny krwotok ze sloppy. No i Tortin, czyli nowy addon. Dobra, bo się rozgadałem, e, trzeba do meczyku przejść. Nie wiem, jak mi pójdzie tym Weskerem, pamiętajcie, z dystansem do mojego gameplayu. E, no i widzimy się zaraz w meczyku. Zaczynamy nasz meczyk na Huta Niewoli, ja nie mogę. Ale miałem farta, to otwarta mapa na Weskera, wiadomo.
E, to się liczy. Naprawdę nie wiem, o co chodzi w tej postaci, tak naprawdę bez kapy nie wiem, o co chodzi. E, trzeba ich na początku znaleźć oczywiście. Zobaczymy, jak te perki nam zadziałają. To jakby naładuj związanie trzeba ogarnąć, nie? O, już widzę gościa. Ten naładuj związanie, ten perk. Znaczy perk, co mówię. To umiejkę od niego. Myślałem, że będę go... Dobra, ta, tak on działa, okej. Rozumiem. Czy mogę przeskoczyć przez przeszkody, okej. Dobra. Muszę go ogarnąć sobie jeszcze na początku, nie? Wybieram tego gościa, ten gość mnie denerwuje już. Dobra. Mam cię! Chodź tu. Od razu na, na, zajebiście, od razu ją bierzemy na ten. To jest piwnica. Ja mi przykro, koleżanko. Dobra. Chodź do piwnicy. Na ostatni hak. Siema. Okej. Chyba powoli... No coś tam mówi ten Wesker. Ja ogarniam chyba powoli już go, trzeba po prostu, wiecie, no. Pierwszy meczek taki zawsze będzie. Że się wyrażę chujowy. Więc nie ma co szaleć. <clears throat> Okej, tam go zdjęli, tam gen zrobiony został, dobra, ja pójdę do nich, naj-, najlepiej będzie. Ona ma zarażenie, ma krwotę, więc jest podwójne wdupienie, że tak się wyrażę. Więc nice. Jest ten śmieciarz. Co mi wtibaguje jeszcze. Ja go przy kampie będzie koniec, nie? Ziomek. Kurwa. Dajcie przy kampie będzie koniec, obiecuję ci, nie?
A few moments later.
Patrz jaki... No chłop mnie teabaguje, nie widzowie? Zaraz naprawdę go przy kampie, obiecuję wam, nie? Dobra, w dupie mam ten chłopa, bo ten chłop widzę, że ogarnia i to mnie denerwuje. Mam cię? Nea Carson. To jeszcze chłop teabaguje mnie, nie? On na górę ucieka. Okej. Ło! Ale go dupłem, nie? Mamy cię. Tylko tak, te drzwi trzeba rozdupić, bo nie przejdę z nim. Eee, dobra, chodź. Dobra.
Mam cię! To ma zajebany zasięg bardzo, wiecie? Dobra. Siema, a ty co, frajerze? Ja, ten chłop mnie tak denerwuje, nie? Po prostu masakra, nie? Patrz, on w ogóle palety nie chce rzucić, nie? Dostałeś. Nie podnosimy koleżanki. Chodź. Ten, ta, ten gość idzie podnieść ją. Chyba. Dobra, to rozwalaj sobie go. Tą laskę po prostu podniosę, ten gość gonił. Aha. Chłop ma milion zaproszeń, nie? Dobra, goście, jesteś dupie, że tam. No i co? Chodź. Cwaniaczku. Cyk. To dostała hita. Miała dead harda. Chyba. Zapros-, zaproszenie weźmiemy, cyk. Mam cię. Chodź. No hak. Fajny jest ten widzę Wesker. M dwa będzie bardzo przyjemne, jeżeli będą miał trafiać tą maską. Naprawdę przyjemne M dwa. Ja widzę, że leczyć się nie chcą, bo mają to, ten efekt mój piękny. Ale zablokowałem się o coś. Szkoda. A! Patrz jaki...
Ale zepsułaś, masz, mogłaś uciekać, nie? Bo w tym miejscu tutaj nic nie zrobisz, nie działasz. Zobaczyłem się jeszcze nie wyleczyli w ogóle. E, nie chodzi, że tym zarażenia, tylko ogólnie. Po prostu mam super perki. A mi się wydaje, ten build się bardzo sprawdzi. Dobrze, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, o tym buildzie. O tych dwóch perkach, o Sloppym i o Colorfobii. Jest bardzo fajne połączenie moim zdaniem. I coś był, bo kopałem tego na, na sto procent. To jakiś cwaniak jest. O. No na hita w ogóle jest, tak? Chodź. Czemu na hita nie jest? Teraz jesteś na hita. To jest ta Claudetka Morel, ta? A! No i tak zepsułaś. No właśnie.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Dobra. Chodź na hak. Mogę ją zarazić, ale nie chciałem się bawić, kurde, w te unikanie i tak dalej. Takiego zasięgu to nie masz. A trochę tego wyprzedzimy to cwaniaczka. No będzie looping, tak? Robiony. Dobra. Wyskoczmy paletę. Bardzo mnie to chłop baguje, mnie to denerwuje, że chłop mi baguje. Powinienem go jak ham przykampić, ale jestem po prostu e, bardzo miły. No i co? No i co? Dead card. A, wiedziałem. Coś ci się wiedziałem, coś ci się kroi, nie? Mogłem tam polecieć. Nie wiedziałem, gdzie chcę iść.
No może wypuścimy, ale tego gościa nie ma szans, że wypuszczę, nie? Siema. Ja widzę, wypuścimy tą Neę, mi się wydaje, ta Nea jest spoko, daje mi itemy niby, nie? Znaczy, wiecie. Nea bardzo nie ogarnęła jednej akcji, przez to wisiała, więc ja chyba wypuszczę. Ale tego śmiecia nie wypuszczę na pewno, jednego kampi chyba, wiecie? Ja nie będę face campił. Bo to się nie opłaca mi, a naprawdę gościu jest bardzo wkurzający, wiecie? Czy mogę tą matką wyjebać? Te drzwi? Nie mogę. Ale Wesker bardzo przyjemny, rzeczywiście pisaliście mi, że N dwa Weskerem może być ciekawe. Tylko trzeba jeszcze umieć trafić oczywiście e, tym Weskerem. Ale widzieliście, że meczu ani razu chyba się nie wyleczyli? Ani razu nie byli wyleczeni. Tylko z tego zarażenia byli wyleczeni, a reszta to nie byli w ogóle wyleczeni. Z tego co wynika, ten build jest O P. Troszkę. Gdzie jest ta Nea? Tu też biegnie. Dobra, niszczymy to. Dynamik jest oczywiście e, jeszcze nim na czerwonych addonach, tym Weskerem, żeby nie było. No i co, gościu? Nie umierasz. To na jak się ucieknie, po prostu ją wypuszczę tak czy siak, bo... Bo czemu nie? Ona nie była właśnie najmniej poszkodowana, yy, bo po prostu robiła głupie błędy. Ja nic nie zrobię. Idziemy szukać włazu. Bo ja jestem miły killer, widzowie. I tak nie mam nic do stracenia, nie? Więc no. A właśnie, bo ta kpina się łączy, no. To skopię, poczekaj. Dobra. Gdzie jest właz? Gdzie jest właz, się pytam. Nie wiem. O. Dobra. Daliśmy jej uciec, bo nie ma po prostu co szaleć. E, jeden gościu denerwował, został przykampiony lekko. No niestety, ci bagujący ludzie, wiecie jak na mnie działają. E, dobra, biliśmy jeszcze dwie rangi, więc e, no. G G. Uciekła, dwie rangi biliśmy, bardzo fajnie. E, No. To mi się podoba. Co oni w ogóle mieli za perki? Yy, no, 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 zobaczmy. Sprint miała. Okej, to jest fajne. No i coś tam jeszcze miała, nie? No ten śmieć rzeczywiście miał tak, Dead Hard, Adrenalina, ten też miał Dead Hard, w ogóle wszyscy mieli Dead Harda oprócz... A tylko chyba ten użył, chyba tylko... Gdzie jest w ogóle ta? To nie była, a to była Nea, to nie była Femin. E, powiedziałem chyba Femin na tą Nea, sorry, jak powiedziałem tak. E, więc no, tylko chyba jedna osoba użyła Dead Harda z nich. Ten użył na pewno Dead Harda i no, więc X D. Więc build przetestowany. Bardzo fajny buildzik, taki jeden meczek szybki. E, Weskerem nagrałem wam. Byście mieli co oglądać. E, oczywiście nie wiem, kiedy odcinek wleci, ale za niedługo wyjeżdżam na wyjazd. E, odcinki będą się pojawiały raczej. E, będę publikował te odcinki z telefonu na pewno, jeżeli będę mógł. Mm, dla was, bo chcę, żeby odcinki były przez tydzień. Bo ja wyjeżdżam aż na tydzień na wyjazd, więc y, szkoda by było tych odcinków nie wrzucić, co nie? Tych takich przez tydzień. No trochę to czasu jest jednak, nie? Weź wakacje są. No, dobra. Tyle co chciałem wam powiedzieć. Meczyk bardzo fajny, jak widzieliście. Pierwsza gra Weskerem wygrana, o dziwo. Y, M dwa naprawdę przyjemne będzie na Weskerze, jeżeli się nauczę trafiać Weskerem, bo wiecie, że ja mam zeza wielkiego. Y, ale to nieważne. Dobra, zagramy oczywiście kiedyś sobie na tych addonach. Testujemy sobie addony, bo te są fajne addony ponoć. No i co, build sprawdziliśmy, bardzo fajny na Weskerze. Kmina zajebiście wchodzi, bo zobaczcie, macką przez okno skacze i zablokuje się okno. W ogóle się nie leczyli przez mecz i pod aurę. Idealnie. Kiedyś tą kpinę pewnie zmienię, bo wiadomo, że w tym meczu nie używałem ani razu tej kpiny. Tylko raz. Więc no. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych odcinkach. Siema.